Elo, dzisiaj barspin moda będę robił. Ale takiego fajniejszego barspin moda, który nie wymaga obcinania przewodów, końcówek, oliwek i innych tego typu dziwnych zabiegów. No bo w takim standardowym barspin modzie, gdzie używamy takiej śruby przelotowej, ewentualnie gwiazdkę wycinamy, no nie ma szans, żeby te wszystkie odgiętki końcówki przeszły obok. Więc trzeba ciachać. I za każdym razem nową oliwkę nabijać, no i skracać centymetr tego, tego przewodu. Ktoś mógłby powiedzieć, co to za problem. Raz obcinasz, zakładasz nową oliwkę, montujesz i po problemie. Ale no mi się zdarza wyjątkowo często rozmontowywać to wszystko, przekładać, zakładać te mostki, podmieniać, inne tego typu rzeczy. O, na przykład dopiero wróciłem z żaru, no i że było bagna w chuj, no to dolne łożysko sterów już zdechło. Trzeba było je podmienić. A nawet jak nie podmienić, no to rozebrać wszystko, wyczyścić, nasmarować, no i ten przewód zawsze kurwa w kurwę przeszkadza. A jak zrobię takiego barspin moda po swojemu, no to wystarczy, że odkręcę tutaj przewód, odepnę, przełożę i wszystko gra ładnie, pięknie. Można przeserwisować, bez obcinania, kombinowania. No dobra, to co będzie mi potrzebne do tej operacji? Przede wszystkim coś do odpowietrzania, trochę płynu, dota albo mineralnego, zależy jaki hamulec macie. Imbusiki to wiadomo. Taśma izolacyjna, żeby zabezpieczyć przewód. Jakieś śrubki, no to wiadomka. Podkładkę, jak najcieńszą, żeby można było ją tak fajnie przeciąć. Przyda się od dołu. Kapsle, które będzie można przeciąć. Polecam szczególnie takie fajne kapsle z AliExpress. One już mają tutaj fajnie nawiercone. Wystarczy je tylko dociąć ładnie. No i teraz najtrudniejsze. Trzeba znaleźć coś takiego jak sklep metalurgiczny, metalowy, czy coś takiego. I zdobyć tak zwany wałek aluminiowy. Na grubość powiedzmy dziesięć milimetrów będzie najlepszy. Na długość mniej więcej tak jak wasza sterówka. Bardzo ewentualnie, jak nie możecie takiego wałka zdobyć, to pręt gwintowany. Pręt gwintowany to jest coś takiego, taka jakby długa śruba. No i dobra, jak zdobyliśmy to, co potrzeba, bierzemy ten wałek i obcinamy mniej więcej tak na długość normalnie jak masz sterówkę. Tak, żeby jeszcze miejsce na śruby zostało. O. No i dobra, wałek mamy, trzeba go nawiercić. Wiertło, powiedzmy, że piątka, jak mamy mieć gwintem szóstka, chyba piątka będzie dobra. No i nawiercamy. Fajnie jakby to było równo nawiercone. Nie jest to łatwe. Nie śmiejcie się z imadła. Jak nawierciliśmy, trzeba by nagwintować. Gwintownik M sześć. Dobrze, by nie gwintować na sucho. Oczywiście operację z obu stron powtarzamy. No i dobra, jak szafta mamy gotowego. Gwint z obu stron. Teraz można by się wziąć za kapsel. O, robimy coś takiego, żeby tu sobie przewód ładnie mógł swobodnie przechodzić. Mieści się bokiem. Cienką podkładkę przycinamy tak, żeby też przewód mógł przez to sobie tutaj bokiem przejść. No i po co to? A po to, że zwykły kapsel Przelatuje od dołu przez sterówkę. A ja bym chciał, żeby on się tu zatrzymał. Więc daję taką podkładkę. Zwykłą od sterów, tylko na jak najcieńszą. I o, już się blokuje. No i dobra. Przygotowany barspin mod powinien wyglądać tak. Dwa nacięte kapsle z obu stron. No kurwa, ostrze. No. I na długość, tak żeby śruby mogły zacisnąć dobrze sterówkę. Przewód zabezpieczam izolacją, mniej więcej w miejscach, gdzie się będzie ocierał kapsle. No i dobra, odkręcam przewód. Ja to sobie zawsze jeszcze dwa razy pompnę hamulcem, żeby płyn przepchnąć bardziej na tłoczki. I tak będę musiał klamkę odpowietrzyć. Zawsze będzie łatwiej tłoczkami wypchnąć ten płyn trochę do góry. Fajnie tak zrobić, żeby się nie ulało za dużo tego płynu, no ale wiadomo jak jest. Przekładam całość. Normalnie z tymi odgiętkami, nakrętkami, oliwką. Biorę klamkę. Mocuję to z powrotem. No. No i tak, elegancko. No dobra, klamka wstępnie przykręcona. Tu izolacja wyszła ładnie akurat na wyjściu. No i ja sobie przewód puszczam tu środkiem, w sensie amora. Niektórzy widziałem, normalnie dają go, tak jak producent tutaj przewiduje, po zewnątrz i puszczają tu, ale ja mam wrażenie, że on będzie się przycinał przed, przez koronę. Przed koronę. Przez koronę będzie przycinany. O, przycinany. No i poza tym dłużej go tutaj potrzeba, jakby wyprowadzić go tędy, niż tak jak ja puszczam od wewnątrz. A do tego przewodu mam tak na styk, no to nie mam wyjścia. Tu oczywiście jeszcze ziperką trzeba by sobie złapać, żeby on tak nie latał. No i teraz bierzemy tego naszego barspin moda. Tutaj tak jak mamy nacięcie na przewód, no to wrzucamy go od dołu tym nacięciem do przewodu. Z drugiej strony to samo. O, jakoś tak. Teraz tą przekładkę od dołu. No i jakoś to trzeba skręcić. Nie popełnijcie tego błędu co ja, nie, nie najebcie za dużo tej taśmy izolacyjnej, bo później będzie ciężko to wszystko ustawić. Ważne oczywiście, żeby to nacięcie na przekładce nie było w tym samym miejscu, co nacięcie na kapslu. No i żeby ta podkładka się równo na sterówce zaparła i nie wleciało nic do środka. Na górze wygląda to jakoś tak. Jak nie możecie zdobyć tego wałka aluminiowego, albo nie chce wam się bawić, albo nie umiecie w te gwintowania, nawiercania, można użyć też zwykłego prętu gwintowanego albo śruby długiej M sześć. Pręt gwintowany, wiadomo, docinacie trochę dłuższy niż sterówka, niż cała wasza sterówka, łącznie z koroną. I tak samo. Kurwa ostrze.
Kapsel. I na to nakręteczka. O. No i tak to może wyglądać. Bez kombinacji z nawiercaniem, gwintowaniem, tylko no dobrze dotknijcie na równo ten pręt, żeby wam tutaj kurwa kawał śruby nie wystawał. O. Żeby coś takiego nie było, no bo to się może źle skończyć. Jak kiedyś polecicie klatą na mostek albo ryjem, albo czymś innym tego typu. No i tak naprawdę barspin mod gotowy. Mi tu wystarcza na raz, dwa, trzy jeszcze X-a tylnego przewodu. Przednim można kręcić do oporu. Co, pozostaje odpowietrzyć przedni hamulec, bo na pewno tu się przy klamce trochę zapowietrzył. No i tak naprawdę najtrudniejsze z tego wszystkiego, jechać na hopy i kręcić barspiny. Witam w ten piękny dzień. To już dziś będą barspiny kręcone. Barspin mode gotowy. Nawet porobiłem sobie takie o, naklamki gumki, żeby śrubami nie rozjebać rąk, dłoni. Ale zanim się za barspiny wezmę, to latamy linię. Dzisiaj większa ekipa się zebrała. O, jedzie jeden.
Nagrywa. Siema.
<laughs>
Siema. Jedziemy? Rock and roll.
Nawet lecimy.
O, tu jest docisk na tej bandzie, dobra.
No, przy bandzie tak.
A tak!
No dobra, teraz najgorsza część posiadania barspin moda, czyli wypadałoby zakręcić barspina. Mały step up myślę, że będzie najlepszym do tego miejscem. Prędkości dużej tu nie ma, lądowanie miękkie w piasek. Nawet jak coś odjebę, myślę, że krzywdy sobie nie zrobię. Ciekawe, za którym podejściem wyjdzie. O, o. No było dobrze, było dobrze, można kręcić. Na dirtówce gdzieś jak robię te barspiny na małych hopach, to za każdym razem mam tak, że zanim się zdecyduję zakręcić, to najeżdżam, próbuję, kombinuję. A może wyjdzie, a, a może już, a, a czy dobra pozycja? I, i kurwa, zamiast podjechać, jebnąć, co ma być to będzie, to się czaję i czaję. Tragedia.
Widzę, jak mam być szczery, to nie mam już siły. A tamten mi każe jeszcze nagrywać. Ale z czego się nie robi dla sławnych youtuberów?
O nie.
Youtuberzy jak to youtuberzy lubią nieletnich. Może potem zabierze mnie na hotel.
Dobra, a ja wchodzi. Nie ma innej opcji. A, yes! Uuu! Fuck yeah. Siedzi. Uff. Ale na jednym to się nie skończy. Teraz już będzie z górki. Najgorsze za mną. Zanim do domu pojadę, jeszcze parę ich zakręcę. O!
Co tam miało jeszcze być, Sui?
Dwa?
No, <laughs> gdzieś ta ręka mi uciekła.
Będzie robił truje.
Taka.
Ale nie dzida. Dzidę też można pokazać. Zrobił...
<laughs> Ty, no dwa byś zrobił.
Nie liczy się. A ty co powiesz?
<laughs> No ja już się najeździłem.
Pokaż, co źle zrobiłem.
Ale ja nagrywam tego Filipa.
Właśnie, pokaż mu. Nie nagrywaj tak blisko. Bo mi wszystkie widać niedoskonałości. On nie będzie... Ty powiedziałeś, że on będzie trójkę robił.
Nie, on będzie robił bara, powiedział.
Nie.
Co powiesz do kamery?
Puść sobie.
Że zajebiście się cieszę, że się odważyłem wreszcie barspina zakręcić na tym dużym rowerze.
Tak.
Jest wspaniale.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ale pięknie. Aż pała mięknie.
Muszę pamiętać, żeby linkę odkręcać. To na niewiele starczy obrotów. Wow. No, ledwo złapałem.
No i pięknie, jest wpyte. Siadło już kilka barspinków na małym stepie. Całkiem sprawnie mi to poszło. Nawet nie wiem, czy na tym rowerze nie robi się łatwiej niż na dirtówce. W każdym razie, słońce już chyli się ku zachodowi. A ja lecę jeszcze całą step-upową linię. Na dużym zrobię sobie no-handa. Tam na barspina przyjdzie czas. To na dużym no-handzik, na małym barspin. I będę się zawijał, bo znowu dostałem do samego końca. Wszyscy już się zwinęli, a ja znowu zamykam trasy. Takie życie. Dobra, teraz barspinek. Yes! Huh! Zajebiście. Siadło w ostatniej chwili. Już się ciemno robi teraz. Już się ciemno robi, teraz nic nie będzie widać. Ale udało się. Misja na dziś zakończona pełnym sukcesem. Do następnego. Elo. Ale to zajebiście wygląda.